Moim gościem w cyklu rozmowach jest dzisiaj Igor Krymski, trener naszej kadry sprinterów. E, witam Cię przede wszystkim.
Dzięki za przybycie.
W dobrym zdrowiu?
Jak najbardziej. Jeszcze nie ozdrowieniec.
Powiedz, powiedz jaki ten, jaki ten poprzedni rok ciężki był chyba dla, dla Ciebie jako trenera też.
Ciężki. Przede wszystkim dlatego, że wiele różnych nowych czynników się pojawiło i tak naprawdę ciężko było reagować na nie z jakimś wyprzedzeniem. Wszystko było, zresztą można powiedzieć tak jak dotąd, że, że, że <laughs> troszkę chałturniczo i, i, i wszystko na bieżąco, każde reakcje były, decyzje podejmowane w zasadzie z minuty na minutę i no i się odnajdujemy, co prawda, w takim, w takiej e, sekwencji zdarzeń dość dobrze, także nie było, nie było tragedii.
Czyli umiecie być elastyczni, umiecie być pomysłowi, kiedy trzeba.
Niestety życie i, i, i cała, cała ta otoczka kolarstwa polskiego nas przyzwyczaiła do tego i, i, i radzimy sobie.
A powiedz, jak, jak zawodnicy to, to, to znieśli? Jak możesz powiedzieć, jak widzisz dzisiaj swoją kadrę, troszkę zmienioną te, też, bo troszkę się teraz pozmieniało, ale powiedz, jak, jak, jak oni to znieśli, jak sobie poradzili?
Mm, no, to stało się tak naprawdę e, bardzo szybko i ciężko było myśleć o tym przez jakiś dłuższy czas i, i po prostu lockdown wszedł e, bardzo szybko. Super, że udało nam się zakończyć kwalifikacje olimpijskie, że, że, że w zasadzie te Mistrzostwa Świata e, w kolarstwie torowym były, z tego co wiem, chyba jedną z największych imprez w tym roku, które odbyły się tak naprawdę od początku do końca. No i to, to było super. Dość szybko rozpoczęliśmy zgrupowanie po Mistrzostwach Świata, przygotowując się już bezpośrednio do Igrzysk Olimpijskich. No i praktycznie po kilku dniach musieliśmy je zakończyć, bo Centralne Ośrodki Sportów nam zamknęli i, i musieliśmy uciekać z, z C O S-u w Spale. Przenieśliśmy się na chwilę do Pruszkowa, ale również to wszystko zostało zakazane, także zbanowali nam cały sport i, i porozjeżdżaliśmy się po domach. Jeszcze w takim ostatnim, w ostatnim momencie, gdzieś po którejś konferencji premiera, szybko, można powiedzieć, rozkradliśmy siłownię tą tutaj areny Pruszków. Chłopaki porozstawiali się po balkonach, to, to też wielki ukłon, że mogliśmy to zrobić.
No i gdzieś tam próbowaliśmy dłubać sobie na, na, na balkonach. No i to do któregoś momentu było nawet całkiem innowacyjnym, przyjemnym takim pomysłem, no ale to oczywiście do czasu, tak, bo minął drugi, trzeci tydzień i już po prostu dostawali e, panowie moi na, na, na głowę, no i niestety.
Hmm. Tak, to było fajne w social mediach, bo to każdy pokazywał te zdjęcia, tu na balkonie, tu gdzieś tam, tu do fotela, ale, ale rzeczywiście w pewnym momencie to zaczęło być męczące.
No dokładnie.
A powiedz, jak, jakie miałeś wrażenie, jak się spotkaliście po tym całym lockdownie, że zawodnicy są wygłodniali?
E, tak, przede wszystkim byli wygłodniali toru, jakby uczyliśmy się tej jazdy od nowa. Z drugiej strony e, natomiast e, jakby okazały się pewne słabe punkty, które, nad którymi pracowaliśmy w trakcie lockdownu właśnie w domach. Wydaje się, że, że, że wiemy nieco więcej niż, niż przed tym zamknięciem.
No ja pamiętam jeszcze na nasze rozmowy, jak już dyskutowaliśmy o tym, kiedy warto właściwie polecieć na te igrzyska do Tokio, czy, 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 czy dwa tygodnie wcześniej, czy przed samymi igrzyskami, już właściwie zastanawialiście się nad terminem, zastanawialiście się, jak to wszystko rozplanować. Wszystko wzięło w łeb, zaczynacie no, przygotowania olimpijskie, można powiedzieć, od nowa, znów właściwie z niepewnością, czy te igrzyska się w tym roku odbędą, czy nie, bo nawet dzisiaj, jak rozmawialiśmy wcześniej, no ciągle nie ma takiej pewności.
No dokładnie. No w tamtym roku mamy koniec stycznia, byliśmy w zupełnie innym miejscu, bo akurat kończyliśmy Puchar Świata w Kanadzie, czyli byliśmy tak naprawdę no, rok temu, wczoraj rok temu Mateusz Rudyk wygrywał sprint w Kanadzie z, z dobrymi wynikami, tak, a dzisiaj jest tak naprawdę poszlifowany po jednym z wypadków na torze i jest w zupełnie, w zupełnie innym miejscu niż, niż, niż rok temu. Nie ścigamy się już od, nie pamiętam od kiedy tak naprawdę. E, troszkę ten warsztat nam się skurczył, troszkę jest skromniej, jeżeli chodzi o właśnie takie, takie narzędzia, których używamy na co dzień podczas ścigania. No i też nie wiadomo, jak do tego, jak do tego podejdziemy. E, próbujemy, co prawda, robić sobie jakieś wewnętrzne sprawdziany. Jesteśmy też tydzień, tydzień przed takim wewnętrznym sprawdzianem. No, musimy, musimy urozmaicać ten, ten nasz warsztat i, no i próbujemy, dlatego z drugiej strony ciągle te igrzyska tegoroczne wiszą, no tak naprawdę nie, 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 no nie wiadomo, ja nie umiem odpowiedzieć, co, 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 do czego się szykujemy, czy szykujemy się, czy nie, czy będziemy gotowi, czy nie.
Hmm.
To jest nowa, nowa, nowa atmosfera i, i trzeba sobie z nią jak najlepiej radzić i, no i będziemy próbować, tak.
Jak ta twoja kadra się, co się w kadrze zmieniło w, po, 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 po tym roku dwa tysiące dwudziestym? Jaka jest teraz sytuacja?
Szczerze to osobowo się nie zmieniła. Mm, mamy jedyną nowość, która jest tak naprawdę od pierwszego stycznia, że męska reprezentacja sprinterów i średniego dystansu, można powiedzieć, połączyła się. Mamy troszkę więcej do obgadywania, może takiego czysto teoretycznego i, i, i logistyczno-planowego, tak? No i to jest, to jest jakby też yy, nasz target na, na ten rok, żeby jeszcze męskiej reprezentacji średniego dystansu pomóc raz, że z igrzyskami, a dwa, troszkę też dalej patrzymy na, na, na przyszłość. Próbujemy podnieść drużynę, czyli tak naprawdę najbardziej prestiżową konkurencję torową, czyli cztery tysiące metrów w drużynie i będziemy, myślę, dążyć do tego.
A powiedz mi, jak pytałem o to twoich kolarzy, jakie jest twoje marzenie takie na ten, na ten rok, żeby co się, co, co, co się wydarzyło?
Marzenie na ten rok. Na pewno, żeby, myślę, że cały czas mam nadzieję, że igrzyska się mimo wszystko odbędą, że odbędą się na równych warunkach dla wszystkich, że nie będzie tutaj jakichś politycznych gier i, i, i tak dalej, że wszyscy ci, którzy najlepsi mieli stanąć na starcie w tamtym roku, staną i w tym roku. No i że zdobędziemy medal mimo wszystko. Już nie mówię w jakiej konkurencji, nie mówię kto, ale że zdobędziemy ten medal.
Myślę, że to bardzo ważne, co powiedziałeś, no bo gdybyśmy wzięli na przykład ostatnie Mistrzostwa Europy, które się odbyły, no ale to były tak kadłubowe Mistrzostwa Europy, że właściwie trudno tutaj coś wymiernego po powiedzieć po takich zawodach. No, no, no nie było, nie było kilku reprezentacji, wiadomo jak to, jak to wyglądało. No to igrzyska, igrzyska nie mogą wyglądać w taki sposób.
Nie mogą w żaden sposób. No tak jak powiedziałeś, no, tych, tych mistrzostw tak naprawdę poza tam kilkoma nazwiskami, które ścigały się między sobą, no to tak naprawdę nie dało się tego oglądać. Ja gdzieś próbowałem, raz, że sama oprawa już była taka uboga, że, że, że nie dało się tego oglądać. No a dwa, że też wyniki były, były średnie i no, nie przystoi na, na, na rangę taki, takiej imprezy organizować coś takiego.
A powiedz, co myślisz w ogóle o tych zmianach kalendarza, o tym Pucharze Narodów teraz? Jak myślisz, idzie to w dobrą stronę? Myślisz, że była potrzeba zmian? Że to rzeczywiście, czy to jest po prostu poprawianie lepszego? Czy, czy to jest znowu szukanie nowej drogi, kiedy wszystko zaczęło dobrze funkcjonować?
Generalnie, jeśli mam być szczery, to U C I jest potrzebne wiele zmian, szereg zmian, które, które i to takich fundamentalnych tak naprawdę. Raz, że to kolarstwo musi być e, dyscypliną, którą, którą ludzie chcą oglądać po prostu. To musi, to musi zyskać rzeszę fanów.
Mam nadzieję, że naszą rozmową wrzucamy jakiś tam malutki kamyczek, żeby coś się, co, co, coś się budowało, ale to rzeczywiście są takie kamyczki, a tutaj trzeba by jakiejś gruntownej, gruntownej zmiany.
Dokładnie. Tu musi jakaś bomba. Myślę, że tu rewolucji potrzeba, tak? Że, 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 że to już, już wszystko, wszystkie te pomysły już były. No, same, same e, zmiany w przepisach rozgrywania konkurencji, one się zdarzają no tak często, że po prostu ja może nie jestem naj, największym fanem y, piłki nożnej i nie śledzę wyników y, tak dobrze jak wielu moich, moich y, współpracowników, czy nawet moich zawodników, no ale odkąd pamiętam, to gra się w jedenastu i to się nie zmienia. Mecz ma dziewięćdziesiąt minut, no i to też się nie zmienia. Gdzieś tam jakieś dogrywki kiedyś pamiętam, że ulegały zmianie, no ale ile można dokładać zawodników, ściągać zawodników, nowe konkurencje, stare konkurencje, zmiany, co olimpiady tak naprawdę nowości. No to jest, to jest śmieszne po prostu, tak? Można wypaść na pięć lat z obiegu, tak? I wrócić do tego kolarstwa torowego i drapać się po głowie, kurczę, co tu się, co tu się wydarzyło? No to, to już nie są konkurencje, które ja pamiętam, tak? Także no,
I najgorsze jest to, że jakbyś zapytał o cel tych zmian, to właściwie nikt by ci tak do końca nie potrafił wytłumaczyć, o co chodzi.
tak naprawdę nie ma jednego, jednego podejścia, no i nie ma racjonalności tak naprawdę w tych zachowaniach. Teoretycznie wszystkie te zmiany mają mieć wpływ na oglądalność, tak? No, trudno, trudno mi powiedzieć, czy to, czy to będzie miało na cokolwiek wpływ. Ja szczerze mówiąc, no sam, jako można powiedzieć profesjonalista, tak, w tym, co, w tym, co robię, nie wszystkie, nie wszystkie zmiany jestem w stanie zakodować. No bo trzeba by tak naprawdę każdą, każdą aktualizację tego systemu, która jest do przeczytania, jest naprawdę bardzo dużo, bardzo dużo kartek i niekiedy sam po prostu dowiaduję się na zawodach, na, na odprawie o czymś nowym i no, to nie jest miłe, to nie jest miłe.
<clears throat> No tak, nie mówiąc o, o sytuacji kibiców, którzy, którzy przecież nie czytają tych regulaminów, nie chodzą na odprawy i oni czasem patrzą i rzeczywiście są zaskoczeni tym, co, tym, co widzą.
Oczywiście, czasem, czasem nawet jak wasze relacje gdzieś tam śledzę, to tak naprawdę, kurczę, coś tam próbujecie uszyć, co tu się wydarzyło tak naprawdę, nie?
Tak, tak, no zdarza się. Zdarza się.
Teoretycznie w wynikach powinno, no jak, Pszczolarski jest czwarty, miał być trzeci, przecież to z tego wynikało, a tu coś nowego się pojawiło i, i niestety, no, to jest to.
Mhm. Tak. Dobra, wróćmy do konkretów. W takim razie powiedz mi, jakie najbliższe plany? Co, co, co już wiecie? Co, co się dzieje dalej? Za tydzień mówiłeś, macie sprawdzian, tak?
Tak, za tydzień mamy sprawdzian, na początku lutego chcemy wyjechać jeszcze na jeden blok wytrzymałościowy w troszkę cieplejszą atmosferę. Myślimy o Wyspach Kanaryjskich, aczkolwiek mamy dość dużą ekipę i, i szukamy teraz po prostu miejsca na to. Nie jest nam niezbędny tor kolarski, jeszcze sobie poradzimy bez niego, no a potem już przygotowania Najpierw do trzech serii Pucharów Narodów, czyli kwiecień, maj, czerwiec. <clears throat> Koniec czerwca Mistrzostwa Europy w Mińsku. No i bezpośrednio Igrzyska Olimpijskie. Nie, różne słuchy dochodzą odnośnie tej kwarantanny przed samymi Igrzyskami Olimpijskimi.
Tak.
Raz się wycofują, raz zapowiadają, że to jest pewne, dwa tygodnie i tak dalej. Ciężko będzie, ciężko będzie to, to z takiego logistycznego punktu widzenia ogarnąć, no bo ja nie wyobrażam sobie, że na dwa tygodnie nas zamkną w pokojach i, i no i co?
No, chociaż to, chociaż to się na świecie dzieje, bo, bo, bo jak sam widzisz, są sportowcy, którzy rzeczywiście jadą i dwa tygodnie siedzą, trenują gdzieś tam w pokojach, kombinują jak, jak mogą, żeby później już rozpocząć no, no, normalny cykl treningowy.
Dzieje się oczywiście, tak. No jasne, ale teraz, ale teraz weźmy pod uwagę całą jakby otoczkę i cały, cały zamysł olimpizmu.
No ale...
To jest w ogóle się nie, nie, no z niczym tego nie można powiązać, tak?
Mhm.
To jest po prostu, to jest po prostu, no, nie, nie do zniesienia, tak?
Mhm.
Myślimy o, myliśmy, myślimy o wyjeździe właśnie bezpośrednio przed igrzyskami do Australii, aby po prostu troszkę przesunąć te, te strefy czasowe, no i potrenować w takich fajnych, nowych warunkach przede wszystkim, tak? Bo to też jest bodziec do, do rozwoju. No i też nie wiemy, jak to, jak to ugryźć do dziś, tak? Wypadałoby już rezerwować terminy, wstępnie coś tam mamy e, przyklepane, nazwijmy to, no ale znowu wszystko się, wszystko się może zdarzyć.
Mhm.
Może być tak, oczywiście, choć <laughs> nie życzę tem, tego sobie, że Igrzyska Olimpijskie będą pierwszą imprezą w tym roku, bo, bo tak naprawdę ten kalendarz kolarski, kolarstwa torowego szczególnie, no wisi w powietrzu cały czas. Coś, jakieś du-, du-, duże imprezy są zaplanowane, ale no, na dziś nie umiemy sobie odpowiedzieć, czy one będą, czy będą przesunięte, czy, czy, czy w jakimś mniejszym wymiarze może. No, no, no ciężko powiedzieć, tak? Szosowe imprezy już niektóre odwołują, tak. niektóre przesuwają, sam wiesz zresztą. Także no, to jest bardzo, bardzo ciężkie do, do, do przegryzienia.
Tak, no na, na kalendarz pandemiczny nakłada się kalendarz polityczny, czy sytuacja polityczna, bo przecież w Mińsku w tej chwili odwołane Mistrzostwa Świata w hokejowe, więc też to różnie może być z tymi Mistrzostwami Europy.
Dokładnie.
No rzeczywiście dziwny, dziwny to będzie rok, ale, ale dobrze, że jakiś tam jednak plan w głowie masz, że to nie jest takie wszystko, wiesz, że tak z dnia na, z dnia na dzień, że jednak jest to jakoś poukładane, no bo chyba tego się musimy trzymać, żeby jednak jakiś, jakiś plan ciągle mieć, nawet w tych zwariowanych czasach, no.
Tak. Tak. Cel, przede wszystkim cel trzeba mieć jakiś rzucony, bo, bo tak naprawdę nie mamy do czego dążyć i no to jest warunek numer jeden, tak? Plan z grubsza oczywiście, ja nie mówię, że tu co, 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 co do godziny będziemy sobie coś tam mierzyć. Musi być, musi być plan.
No to dziękuję Ci bardzo i niech ten, niech nam trochę więcej normalności i trochę już powrotu chyba, tak żeby było miejsce, jak ja to mówię, na nasze własne wariactwa, a nie żeby ten świat tak był zwariowany.
No dokładnie. Niech nam, niech nam nikt tego nie funduje, tylko <laughs> ewentualnie róbmy to sami dla siebie i, i przemyślanie, a to jest to. Jest to. To sobie i tobie tego życzę również.
Dokładnie. To tak teraz po pandemicznemu.
Oczywiście, żółwik.
Dzięki.